Edziu, bo rozmawialiśmy w wywiadach wcześniejszych o przyciemnianiu. Co sądzisz o naświetlaniu? Teraz akurat został taki okres BPS-u, czyli bezpośredniego przygotowania startowego, bo za miesiąc zaczynacie, tak? Koniec kwietnia zaczynacie loty.
Mhm.
Co sądzisz na temat przyciemniania i ewentualnie doświetlania?
Doświetlania. Znaczy, to ja jestem tego zdania, że to jest oszukiwanie, wiadomo, ptactwa, gołębi, bo to jest tylko, doświetla się, to jest moje zdanie, doświetla się tylko po to, żeby temu gołębiowi wydłużyć dzień, żeby on dalej myślał, że to jest lato. No jeszcze doświetlania ja nie robię, bo jeszcze nie zacząłem zaciemniać. Zaciemniać będę dopiero od poniedziałku, bo dzień się w tej chwili wydłuży, bo wiadomo, zmiana czasu. To od poniedziałku dopiero będę zaciemniał gołębniki, ale chodzi...
Czy masz system jakiś okresu rozpoczęcia zaciemniania?
Mam. To jest właśnie, mówię, teraz się czas przesuwa z drugiej na trzecią, sobotę na niedzielę, dzisiaj jest sobota i od poniedziałku zaczynam zaciemniać. I te gołębie będą zaciemniane do momentu, aż będzie się czas skracał. To będzie gdzieś tam powiedzmy 20 któryś czerwiec. I wtedy przestaję zaciemniać, a będę doświetlał. Będę im ten czas wydłużał, bo będzie wtedy się dzień skracał. Tu o to się rozchodzi, żeby gołębie myślały, że cały czas mają, tak jak teraz one będą myślały, że jest zima i one będą pióra pierwszego rzędu lotka będą trzymać, a później też będą trzymać, bo nie będą się przygotowywać jeszcze do pierzenia, bo będą myślały, że jest lato. No wiadomo, że będzie lato, ale ten dzień będzie się skracał i ten gołąb wtedy on już przygotowując się do jesieni, do zimy, zrzuca lotka. A nam nie o to chyba się rozchodzi, bo bynajmniej mi nie o to chodzi. A tym bardziej, że teraz jeszcze loty będą się trzy ostatnie u nas w oddziale zaliczyli do Mistrzostwa Polski, to musimy powiedzieć sobie, że jeżeli chcemy uczestniczyć i nam, no powiedzmy, zależy kto jak tam kto chce, bo jedni chcą wygrać, drudzy nie chcą, no wiadomo, każdy chce, ale jedni myślą, że prostym sposobem to osiągną, nie da rady. Muszą po prostu się postarać. I wtedy, jak ja będę doświetlał do samego końca, do ostatniego dnia, gdzie będę wkładał te gołębie, one będą myślały dalej, że ten dzień jest wydłużony. I później w momencie na ostatni lot, jak daję gołębie z pełnym piórami, czy tam powiedzmy jedno rzucić, czy dwa, już nieważne, ale żeby nie rzucił więcej jak 5. To jest też moje zdanie. Więcej jak 5 to takiego gołębia powinno się zatrzymać w domu i już nie dawać na loty. Bo wtedy właśnie zaczyna się, jeżeli chodzi o pierzenie, zaczyna się coś takiego, że ten gołąb jest przemęczony. On zanim zacznie pierzyć, to musi dojść do siebie i to czasem trwa nawet 2-3 tygodnie.
Tym bardziej, że w okresie pierzenia dużo energii traci, nie?
No bardzo, bardzo dużo. I wtedy trzeba tym gołębiom podawać takie różne specyfiki. <clears throat> Ja na przykład podaję, tak żeśmy już rozmawiali, współpracujemy już trochę lat. Ja Na przykład turbomisia to ja podaję cały czas, nie? Jak jest teraz lęgi są, to żeby się napędzały fajnie na jajka, dostają, bo ja bardzo ubogo karmię po pierzeniu, zaznaczam, po pierzeniu. Jak się gołębie już całkowicie spierzą, przestaję podawać różne specyfiki, bardzo biednie dostają u mnie owies.
Czyli robisz im redukcję.
Tak, i one później znowu, jeżeli zaczynam przed parowaniem, powiedzmy tydzień, 2 tygodnie, może być już ciepło, nie wiadomo, jak da się im słabo jeść, nie będą się parować, to tam nie ma o czym mówić. A już dalej pędzić na jajeczka, to już w ogóle zapomnijmy o tym. I wtedy zaczynam znowu podawać dużo olei, dużo tych specyfików takich. Ja na przykład podaję tego turbomisia, czy turbonaładowanie, ja to podaję systematycznie. Najwięcej właśnie podaję, jak jest pierzenie, jak daję jak w rozpłodzie, jak są lęgi. Niech ktoś spróbuje i później niech do mnie zadzwoni, nawet niech mi powie, że to jest bzdura. Niech zobaczy, czy to faktycznie mam rację, czy nie. Niech to podaje młodym, starym gołębiom, które karmią młode. Niech zobaczy, jak szybko na drugie lęgi one się napędzają.
No tu jest efekt ten uzupełnienia energii przede wszystkim.
Bo gołąb...
No i do sezonu też one będą przygotowane, a nie będą eksploatowane, nie?
Nie, bo w trakcie sezonu, że ktoś myśli, że jak będzie to podawał i zdobędzie mistrzostwo, sorry, no nie o to się rozchodzi. Według mnie najważniejszym okresem jest teraz okres przygotowania przed lotami, bo później już loty to już to, co żeśmy zrobili, to później możemy sobie tylko patrzeć i obserwować.
Tak.
Tak samo jest z młodymi, to jest to samo, jak są młode loty. Nie ma czegoś takiego, że przychodzi, nakupią karmę ludzie, czy na durnot jakiś tam się nasłuchają i on później on chce jakieś rozpiski i on, bo on zrobi, wygra. Nie, nieprawda to jest. To wiem ze swojego doświadczenia, nie. To trzeba robić systematycznie i teraz jak na przykład jak są tutaj młode u mnie, ja mam już 60 młodych odstawionych, widzę, że rzucają pióra okrywowe, bo to jest normalny, naturalny proces. I teraz one muszą dostać dużo, dużo energii, bo one się pierzą. To nie jest tak, że teraz dostaną dużo białka, one będą puchły, nie. One muszą, to jest tak jakby, tak samo jak po lotach dostaje gołąb do pierzenia. Ja dużo daję, teraz w tym roku daję bardzo dużo maślanki, tak i w tamtym, nie? Jak było pierzenie i dużo olei. Non stop oleje i maślanka.
Tak.
Oleje, maślanka.
Wysoki poziom energii uzupełniasz.
Tak. I to młode dostają teraz, to widać po nich. Ja jak wypuszczę młode w tej chwili, to one sobie fajnie fruwają. Nie, żeby mi tam odlatywały czy coś. Nie, one sobie fajnie fruwają, fajnie się pierzą i widać. Co najważniejsze, nie rzucają tych lotek pierwszego rzędu. Te pióra, które one później będą napędzały cały ten system, nie? I tylko okrywowe. I to jest bardzo ważne. I teraz one przechodzą ten proces, bo stare gołębie nie. Wiadomo, że nie, bo te stare gołębie już to przeszły wcześniej i w tej chwili W tej chwili już u mnie mają znoszone, poznosiły po drugim jajeczku samiczki i ja już przechodzę na karmę lekkostrawną w tej chwili. Po to, żeby znowu nie złapały masy, bo nie potrzeba, bo to już teraz loty, <clears throat> musimy sobie powiedzieć, nie wiemy, czy się rozpoczną i kiedy i jak. No, na razie jest planowane na koniec marca, kwietnia, przepraszam, na koniec kwietnia, początek maja, ale czy będzie, tego nie wiemy. No, na razie wszyscy mówią, że będzie.
No ale trzeba być przygotowanym.
No i dobrze, no i niech tak będzie. I jeden szykuje tak, drugi tak, wiadomo, nie?
Każdy ma swoją szkołę.
Tak, ale później, żeby nie było, że się o tym nie mówi, że o tym się nie czyta, że gdzieś tam ktoś bajeczkę jakieś opowiada. Jak nie podawał przez cały rok systematycznie pewnych rzeczy, to niech sobie naprawdę wybije z głowy, że mu się to uda. Nie ma nic, nie ma przypadków.
Dokładnie.
Pracować trzeba z tym. To jest tak samo jak cały rok.
Cały rok.
To jest tak jak zawodnik. No. Przecież ktoś jak ćwiczy, nawet bieganie, no to przecież on w przeciągu miesiąca nie zrobi formy takiej, że będzie wygrywał, nie? No to musi cały czas, cały czas, cały czas.
Tak, tak.
Wiadomo, musi sobie zmienić jakieś tam treningi takie, czy takie, czy takie. Tak samo jest z gołębiami. No. Przed samymi zawodami już też trzeba poprzyglądać. Gołębie będą miały młode. Trzeba obserwować, czy jest na papce, czy jest na pędzeniu gołąb, czy na tym. No naprawdę jest dużo takich bardzo ważnych rzeczy i nie dać sobie spokój w końcu z tą myślą, tak jak ja sobie dałem na przykład, że on musi iść. On nic nie musi. To jest zwierzę, to jest tak samo jak człowiek. Też my nie wyczuwamy od siebie, czasem stoimy i nie wiemy, czy dobrze się czuje, czy nie czuje, bo ja muszę biec. Nie, nieprawda. Każdy zawodnik wie. To musi być forma i wtedy można takiego zawodnika wystawić, liczyć na niego.
Nic na siłę, z dobrą intencją tylko.
Nie.
Ja bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy nas wspierają, którzy nas oglądają i którzy są z nami od samego początku. Także jedne wielkie, wielkie dzięki.